Zapewne kliknęłaś, kliknąłeś w ten filmik, ponieważ chcesz zrobić Summer Glow Up na lato 2023 i chciałabym Ci powiedzieć, że jesteś w dobrym miejscu. Ten filmik to pierwszy odcinek z serii Summer Glow Up 2023, więc szykuje się naprawdę bardzo fajna seria. Będę się z Wami dzielić moimi poradami dotyczącego zdrowego stylu życia. Będę udostępniała różne plansze z wyzwaniami, prezentacje, które pomogą mnie i Wam w byciu najlepszą wersją siebie. Tutaj nie chodzi o to, żeby zrobić glow up tylko na lato, ale na lata. Także mam nadzieję, że będziecie tutaj ze mną. Zapraszam do subskrybowania i obserwowania mnie na Instagramie czy TikToku. Także jeżeli jesteście zainteresowani takimi tematami, no to zapraszam do oglądania, ponieważ dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak być najlepszą wersją siebie w te wakacje, co zrobić, żeby te wakacje były jeszcze lepsze od poprzednich. Przygotowałam Wam też taką prezentację, którą będziecie mogli pobrać, uzupełnić, bo dla mnie robienie takich prezentacji, vision board, wizualizowanie sobie tego, jak chcę, żeby nasze życie wyglądało, to jest bardzo duża motywacja, więc może komuś się też przyda. Po kolei wytłumaczę Wam wszystkie podpunkty, także już nie przedłużam i mam nadzieję, że będziecie tutaj ze mną w te wakacje, bo szykuje się naprawdę fajny content. I w ogóle, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to hej, jestem Patrycja i na moim kanale znajdziesz bardzo różne treści, od lifestyle'u po treningi, przepisy. Jest to taka pamiątka z mojego życia. Zaczynamy Hot Girl Summer i przechodzimy już do filmu. Chcemy w wakacje być najlepszą wersją siebie. To jest czas, który możemy poświęcić dla nas. Jeżeli nigdzie nie wyjeżdżamy, nadal możemy robić bardzo dużo fajnych rzeczy, ale według mnie trzeba przemyśleć trochę spraw na początku. Mam tutaj trochę notatek, więc może czasem będę zerkać, ale coś, co polecam zrobić przed tegorocznymi wakacjami, to zreflektowanie się na poprzednich. Dla mnie ten rok minął bardzo szybko, dlatego jednego dnia usiadłam i przeskrolowałam mój album w telefonie, Instastory, żeby zobaczyć, jaką osobą byłam rok temu, jak spędziłam zeszłoroczne lato, jak się czułam, kim w ogóle byłam, czy jest coś, co się zmieniło, czy mam jakieś nowe poglądy na temat życia, jakieś nowe cele. Takie zobaczenie, co się działo w ciągu tego roku, jak się zmieniliśmy. Na moim przykładzie, ja rok temu zaczęłam świadome recovery, byłam w bardzo złym momencie mojego życia i bardzo ciężko mi się wraca do czerwcowych filmików z zeszłego roku, bo udawałam, że wszystko jest w porządku, byłam bardzo zagubiona, rzuciłam studia, nie wiedziałam, co ze sobą robić, ale coś się zmieniło rok temu. Zaczęłam terapię, poszłam do dietetyka i po tym wydarzeniu w czerwcu czułam się taka wolna, rzuciłam studia, dałam papiery na nowe, kupiłam bardzo dużo spontanicznych lotów, czułam, że odzyskałam życie, miałam taki dobry vibe. Wiecie, w wakacje nie ma aż tak dużo nauki, dlatego miałam trochę mniej problemów, mogłam skupić się na zdrowieniu, na recovery, spędzanie czasu ze znajomymi, które straciłam, właśnie te wszystkie spontaniczne podróże. Byłam w Kopenhadze, we Włoszech, na koncercie Harry'ego Stylesa, więc jak wspominam te zeszłoroczne wakacje, to pomimo tego, że zaczęły się bardzo źle i w ogóle nie wiedziałam, czy z tego wyjdę, naprawdę jestem zła na siebie, że tak się potraktowałam, bo nikt na takie coś nie zasługuje, a w szczególności kiedy sami sobie coś złego robimy, ale może o tym w innym filmiku, bo po tym wydarzeniu naprawdę moje życie zaczęło się układać. I na tej podstawie, na tych wspomnieniach zrobiłam sobie listę rzeczy, co bym chciała powtórzyć z zeszłego roku, jak Chciałabym się czuć, co chcę dodać nowego do mojego życia. Tak sobie pomyślałam, co mogę zrobić, żeby te wakacje były jeszcze lepsze od poprzednich. Więc na samym początku robimy sobie taki plan działania, co chcemy robić w wakacje. Wiadomo, nie chodzi tutaj o podejście zero-jedynkowe, że musimy zrobić to, to, to i to, lista to do i znowu produktywność. Jesteśmy w takim kole produktywności. Nie o to chodzi. Chodzi o zrobienie takiej summer bucket list. Dużo pomysłów znajdziecie w poprzednich filmikach na moim kanale. Nie wiem, czy w tym roku będę nagrywać summer bucket list, bo w poprzednich jest naprawdę bardzo dużo pomysłów, ale dzisiaj podzielę się z Wami kilkoma rzeczami, które ja chcę zrobić w te wakacje, bo na pewno będą one inne niż poprzednie. Nie będę tyle wyjeżdżać co rok temu, ze względu na to, że wyjeżdżam na wymianę we wrześniu i chcę sobie zaoszczędzić pieniądze, więc bardzo dużo będę siedzieć w domu. I tutaj jest Twój znak, że wakacje w domu nie muszą być nudne. Spędzimy je razem, pokażę Wam, jak można fajnie spędzać wakacje w mieście i w ogóle jak cieszyć się z takiej codzienności i małych rzeczy. Moim takim celem jest romantyzowanie życia w Trójmieście. Kiedyś nie doceniałam tego miasta, a jak sobie pomyślę, że wyjeżdżam za kilka miesięcy i nie będzie mnie tu pół roku, chcę jeszcze pozwiedzać, chcę znaleźć jakieś nowe miejscówki, bawić się w takiego turystę w moim mieście i Ty też możesz w swoim miasteczku. Robić jakieś spontaniczne podróże do miasta obok, żeby tak pozwiedzać okolice. Może szykują Ci się jakieś koncerty, festiwale, albo znajdź darmowe wydarzenia w swoim mieście. Ja mam to szczęście, że mieszkam w Gdańsku, więc mam tutaj stocznię elektryków, ale jestem pewna, że jeżeli poszukacie na jakichś grupach na Facebooku, Instagramie, to w swoim mieście też to znajdziecie. Inne rzeczy do zrobienia, nie wiem, wprowadzenie nowego nawyku, nowych zainteresowań, zapiszcie się na jakieś zajęcia sportowe, albo spróbujcie nowej aktywności fizycznej, zacznijcie biegać, jeździć na rolkach. Może wyznaczcie sobie cel, żeby raz w tygodniu piec coś nowego. Jakby wakacje to jest Twój czas na rozwijanie pasji, zainteresowań, rozwijanie tych rzeczy, na które nie masz czasu w roku szkolnym. Ale jeżeli nie chcesz siedzieć w domu i chcesz na przykład zarobić pieniądze, no to możesz iść do pracy. Ja kiedy chodziłam do liceum w wakacje, pracowałam w McDonaldzie i tak sobie zarabiałam na moje zachcianki, chciałam kupić nowego laptopa do szkoły, więc wakacje to też jest fajny czas, żeby sobie zaoszczędzić pieniądze, pochodzić do pracy, ale tam też możecie poznać nowych ludzi. A jeżeli chcecie połączyć zainteresowanie i zarabianie pieniędzy, to możecie otworzyć mały biznes. Jeżeli szydełkujecie, lubicie robić biżuterię, no to go for it, wystawiajcie coś na Vinted, załóżcie Instagrama i pobawcie się w takiego swojego szefa. To też jest mega fajny pomysł. Ja chcę się skupić w wakacje na robienie kontentu, nagrywaniu filmików. Mam taką falę inspiracji, chciałabym to wykorzystać, więc nie mogę się doczekać, żeby tworzyć dla Was treści. Mam też 21 urodziny, więc w ogóle jestem mega podekscytowana na te wakacje, mimo że nie mam żadnego wyjazdu w planach. I to też jest fajne, że ja nie mam żadnych planów, ale chcę właśnie czuć się taka wolna i jeszcze wykorzystać ten czas, gdzie nic nie muszę robić. Kiedy mamy zapisane takie rzeczy do zrobienia w wakacje, czas zastanowić się nad celami, takim bardziej personal goals, na co chcecie postawić w te wakacje, jaki charakter chcecie przybrać, jak wyobrażacie sobie te wakacje. Załóżmy, chcecie postawić na siebie, być main character, romantyzować swoje życie jak tylko możecie, rozwój, zdrowie, self-care, takie healing summer, albo czy chcecie mieć vibe beach girl, cowboy girl. Wybierzcie taki aesthetic, jaki chcecie przybrać w Te wakacje. Jeżeli interesuje Was kilka różnych estetyk, no to śmiało kombinujcie ze swoim stylem, jakby próbujcie nowych rzeczy i nie nastawiajcie się tylko na jeden, tylko na przykład w te wakacje będę próbować nowych outfitów, zmienię fryzurę, będę chodzić na hot girl walks, ale równocześnie spotykać się ze znajomymi. Wizualizujcie to sobie, wyobraźcie sobie, jak rano się budzicie, idziecie na spacer, potem jecie jakieś dobre śniadanko, rozwijacie swoje pasje, gotujecie, testujecie nowe przepisy, a po południu wychodzicie gdzieś ze znajomymi i po prostu korzystacie z życia w 100%. Dla przykładu moje personal goals na to lato. Przede wszystkim zdrowie. Chcę o siebie zadbać. Cały czas jestem w procesie recovery, dlatego chcę wyzdrowieć, chcę naprawić moją relację z jedzeniem. Zależy mi na takiej healing journey, dlatego chcę trochę mniej korzystać ze social mediów i tu chodzi mi o przeglądanie bez sensu TikToka albo Instagrama, bo dla mnie social media nie mają złego wpływu, jeżeli korzystamy z nich świadomie i to też jest moja praca, więc nie mogę zrezygnować z tego w 100%, ale chcę mniej scrollować tego TikToka bez sensu, odinstalować jakieś niepotrzebne aplikacje i robić jakieś inne fajne rzeczy. Więcej journalingu, zabieranie siebie do parku z pamiętnikiem, siedzenie ze słuchawkami, ulubioną playlistą i pisanie sobie o tym, jak się czuję, co chcę osiągnąć, może rysować. Chciałabym bardziej poznać siebie i mi journaling w tym bardzo pomaga. Wiadomo, każdy jest inny, każdemu sprawdza się coś innego, ale ja to trochę zaniedbałam i chciałabym też to poprawić. Positive self-talk only, robić dla siebie miłe rzeczy. Chcę być dla siebie najlepszą przyjaciółką. Nie chcę mieć wyrzutów sumienia, że zabieram siebie na kawę. Chcę też naprawić relację z samą sobą, ale nie chcę mieć podejścia zero-jedynkowego, że skupiam się tylko na sobie, zrywam kontakt ze znajomymi i w ogóle zamykam się w sobie. Ja cały czas dążę do tego balansu w życiu, że mam w planie też wychodzić ze znajomymi, może wyjść ze swojej strefy komfortu i pójść na jakieś kluby, koncerty. I to też jest fajny cel, żeby wychodzić z tej strefy komfortu, rozwijać się. Innymi celami mogą być jakieś fitness goals, może chcecie spróbować nowej aktywności fizycznej, albo po prostu zacząć się więcej ruszać, testować nowe przepisy, zadbać o to, co jecie. Ja chcę nadal testować nowe przepisy, ale też chcę zwiedzać nowe miejscówki w moim mieście, jakieś nowe knajpki, restauracje, ale uważam, że w jedzeniu na mieście nie ma nic złego i da się pogodzić zdrowe odżywianie. Nie dzielimy jedzenia na dobre i złe. Chodzi mi tutaj o świadome wybieranie posiłków i dbanie o to, co jemy, po czym czujemy się dobrze, więc łączymy cele, rzeczy do zrobienia i dochodzimy do tego, kim chcemy być w te wakacje. Moje podejście to fake it till you make it, czyli same słowa, chęci nie wystarczą, trzeba zacząć działać. Ja do tego podchodzę bardzo realistycznie. Podejście fake it till you make it jest dla mnie świetne, ale w ramach własnych granic. Z dnia na dzień nie musicie stać się od razu that girl, wstawać o 6, pić zielony soczek, iść na siłownię, pilates, robić 10 tysięcy kroków. Podejmujcie w ciągu dnia takie małe zmiany, które będą zbliżały Was do swoich celów. Wstańcie 10 minut szybciej. Przetestujcie nowy przepis. Wieczorem zamiast scrollowania TikToka spróbujcie przeczytać jeden rozdział książki. Zmiana nawyków trwa i trzeba podejmować jakieś działania, jakieś czyny, ale ta zmiana nie nadejdzie od tak. To jest proces, każdy uczy się na swoich błędach i dopóki nie poznacie siebie, dopóki nie zobaczycie, czy to Wam się sprawdza, czy to Wam się sprawdza, no to nie będziecie wiedzieli, jak Wasz wymarzony styl życia będzie wyglądał. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, że chcielibyście być taką that girl, wstawać właśnie wcześnie rano, robić jogę, ale nigdy nie robiliście jogi, nigdy nie wstawaliście wcześnie rano, to ta nagła zmiana może być dla Was bardzo ciężka. A jeżeli jednego dnia wstaniecie 10 minut szybciej, wykorzystacie te 10 minut na czytanie książki i potem będziecie mieli ochotę przejść się na spacer albo właśnie spróbować nowego treningu. Nie bójcie się próbować, Ale zaakceptujcie to, że jednego dnia nie będzie Wam się chciało zrobić wszystkich rzeczy z tej listy Summer Bucket List. Macie czas w wakacje. Wykorzystajcie ten czas, jak tylko chcecie, ale nigdzie się nie spieszcie. Po wakacjach też możecie dbać o swoje nawyki, też możecie wstawać wcześniej, możecie znaleźć czas na treningi. Ten wolny czas poświęćcie na poznawaniu siebie. Więc zmieniajcie to swoje życie w zgodzie ze sobą, podejmujcie czyny i działania, ale odrzućcie to podejście zero-jedynkowe, wszystko albo nic, że albo jestem that girl, zamykam się w sobie, już nigdzie nie wychodzę, zero miasta, zero znajomych, tylko pozwólcie sobie żyć. Jesteśmy młodzi, mamy prawo korzystać z życia i wiem, że da się znaleźć ten balans pomiędzy skupianiem się na sobie, a posiadaniem znajomych, wychodzeniem do ludzi. Ważne, żeby otaczać się też dobrymi ludźmi, którzy mają podobny vibe do Was, dzielicie podobną energię. Pozwólcie sobie odpocząć, poznać siebie, próbować nowych rzeczy w te wakacje i nie bójcie się być najlepszą wersją siebie w wasz sposób. To, że mi się coś sprawdza, to nie znaczy, że tobie musi się sprawdzać. Jeżeli spróbujesz, coś ci się nie sprawdzi, to nic. Możesz spróbować czegoś innego. Ktoś lubi biegać. Ja też chciałam spróbować bieganie, zobaczyć, czy to się dla mnie sprawdzi, czy nie. Poszłam dwa razy. Raz nie wiedziałam już, czy wrócę do domu, bo byłam tak zdyszana i nie widziałam w ogóle przyjemności z tego biegania. Dlatego wyciągnęłam rolki i nagle okazało się, że rolki mi się sprawdzają. Ale spróbowałam tego biegania. Nie sprawdziło mi się, znalazłam inną aktywność, którą lubię, która daje mi przyjemność. Więc nie bójcie się próbować. No i oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała o Vision Board. Vision Board to jest taka plansza, tapeta, gdzie zamieszczacie obrazki, które mają na celu Was inspirować. Odzwierciedlają one Wasze wymarzone życie. Mi dają mnóstwo inspiracji, motywacji. Często Wam pokazuję na przykład na początku roku, kiedy robię nową planszę, na różne pory roku, ale ja robię vision board w każdym momencie, kiedy brakuje mi motywacji do życia, do robienia nowych rzeczy. Kiedy szukam inspiracji, lubię przeglądać Pinteresta, zapisywać te fajne zdjęcia i robić kolaże. Ja bardzo lubię wizualizować, patrzeć na coś i wyobrazić sobie, że tak może wyglądać moje życie. Dlatego zawsze jest odpowiedni czas na zrobienie vision board i nie musisz czekać na nowy miesiąc, nową porę roku, nowy rok. W każdym momencie, kiedy potrzebujesz zmian, kiedy potrzebujesz inspiracji, zrób vision board, zrób jakiś plan działania. Nie czekaj do poniedziałku, tylko zacznij działać teraz. Czuję się jak coach motywacyjny, ale świeci słońce, mam taki dobry humor i chcę Wam powiedzieć, że da się w wakacje naprawdę zmienić swoje życie na lepsze i ten styl życia nie utrzyma Wam się tylko przez 2 miesiące, tylko już przez resztę czasu będziecie dawać taką dobrą energię i będziecie szczęśliwi. Będę robiła filmik, gdzie razem przygotowujemy się na wakacje, więc tam pewnie dokładnie Wam pokażę, jak robię moją vision board, ale najczęściej ja robię tak, że robię tablicę na Pinterestie, zapisuję jakieś fajne zdjęcia, następnie je pobieram i robię kolaż w Canvie. To jest darmowy program, zapewne większość z Was go zna. Zapisuję kolaż i ustawiam go na tapetę. Można go wydrukować, powiesić gdzieś nad biurkiem, żeby codziennie patrzeć. W tej prezentacji w Canvie macie właśnie taki przykładowy vision board. To jest tylko taka inspiracja dla Was. Więc mamy wszystko przygotowane, cele, vision board, więc jedyne, co nam pozostaje, to działać. Z takich moich porad. Pamiętajcie o tym, że nie codziennie będziecie mieli taki dobry humor. Każdy ma gorsze dni i nie codziennie tryskamy energią. Nawet w wakacje, jeżeli jest ładna pogoda, zdarzą się takie dni, gdzie nie będziemy mieli siły wyjść z domu i pomimo wyrzutów sumienia, że jest ładna pogoda, czujecie, że trzeba to wykorzystać, ale totalnie nie czujecie się na siłach, żeby wyjść z domu i się zmuszać do czegoś.
to też jest okej. Pamiętajcie, żeby też słuchać swojego organizmu i swoich potrzeb, bo on chce dla Was najlepiej. I jeżeli budzicie się z gorszym humorem, spróbujcie zrobić jedną małą rzecz, wyjdźcie właśnie na spacer, ale jeżeli nadal będziecie się źle czuć, to odpuśćcie, zróbcie dla siebie coś dobrego i tak powoli odpoczywajcie. Nie chodzi mi o to, żeby rzucić wszystko i się poddać, tylko pamiętajcie, że te gorsze dni będą, ale nie pozwólcie, żeby one przeistoczyły się w tą rutynę. Taka systematyczność, dyscyplina jest ważna, ale nie jesteśmy robotami. I ja często będę to powtarzać, bo ja się bardzo przejechałam na tym, że traktowałam siebie jak robota i potem takie zdrowe nawyki zaczęły być taką katorgą, a nie przyjemnością. A teraz jak zmieniłam do tego podejście i akceptuję to, że mam gorsze dni, jak wracam z jakiejś podróży, to ja lubię wracać do mojej rutyny, uwielbiam moje nawyki i wreszcie odkryłam takie rzeczy, które dają mi przyjemność. Także tego Wam życzę i pamiętajcie, że każdy ma gorsze dni. Coś, co bardzo mi pomaga w takiej motywacji, to jest otaczanie się rzeczami, które nas inspirują. Tutaj polecam odobserwować konta na Instagramie, na TikToku, które źle na Was wpływają, do których się porównujecie i nie ma nic w tym złego, że jakaś osoba po prostu daje Wam zły vibe, że mocno się do niej porównujecie. Zrobiłam ostatnio sobie taki porządek na Instagramie, że przejrzałam osoby, które obserwuję, dałam unfollow i po 5 dniach zapomniałam o istnieniu tych osób. Mniej czasu spędzałam na Instagramie, mniej się porównywałam i też zaobserwowałam kilka kont, które mają na mnie bardzo dobry wpływ, które dają wartościowe treści do social mediów, bo da się korzystać z social mediów w dobry sposób. Tak samo z kanałami na YouTubie, podcastami. Jeżeli miałabym szybko Wam polecić moje top osoby podcastowe, YouTube'owe, to przede wszystkim to z podcastów bardzo polecam Wyważony Podcast, Kinga Mszanik. Dla mnie największą inspiracją zarówno YouTube'ową, instagramową i podcastową jest Fernanda Ramirez, Moja Małynej na YouTubie, Alia Zejta. Bardzo lubię też Annę Neubert i Annę Archer, ale niech te osoby, które obserwujesz, inspirują Cię, motywują Cię do działania. Nie porównuj się do nich, porównuj się tylko do zeszłej wersji siebie. Niech te osoby inspirują Cię, ale nie w taki sposób, że okej, dążę do tego, żeby wyglądać jak ona, żeby mieć taki styl życia jak ona i w ogóle, żeby stać się tą osobą. Nie musisz się nimi stać. Nie wiesz, w ilu procentach pokazują swoje realistyczne życie, ale przez te treści, które wstawiają, mogą kogoś zainspirować do działania, do zmiany nawyków. Traktuj te social media jako inspirację i motywację, ale też nie przeglądaj non-stop TikToków That Girl, żeby pomyśleć, że okej, to mnie zainspiruje, więcej nie znaczy lepiej. Kilka inspirujących TikToków wystarczy, ale potem, kiedy je przeglądasz, warto zacząć działać. Warto właśnie spróbować ten jeden przepis, który zapisałeś na TikToku. Warto spróbować nowego treningu. Nie polegaj tylko na tym, że przeglądasz tego TikToka, tylko faktycznie podejmuj czyny. Więc bardzo ważnym krokiem jest wyeliminowaniem energy takers, czyli wyeliminowanie ze swojego życia tych rzeczy, które mają na ciebie negatywny wpływ. Nawyki, po których czujecie się źle, toksyczne przyjaźnie, jakieś rozpraszacze, bałagan w pokoju. Wiem, że nie da się wyeliminować wszystkich tych rzeczy, ale postarajcie się szukać też takich energy takers, czyli co wam daje energię. U mnie to jest na przykład słońce, kiedy jest ładna pogoda, ja się czuję po prostu, jakbym na nowo odżyła. Dbanie o relacje z jedzeniem, nawodnienie, więc zrób sobie listę energy takers i energy givers. I staraj się w ciągu dnia zwracać na to uwagę, bo to jest fajne. Kiedy przemyślimy sobie kilka rzeczy, usiądziemy na spokojnie i wyciągniemy z tego jakieś wnioski. Podzielę się z Wami jeszcze takimi moimi energy takers, co mi daje energię, dzięki czemu mam dobry vibe w ciągu dnia i przede wszystkim jest to muzyka. Czy to na spacerach, czy kiedy gotuję, lubię sobie włączyć jakąś dobrą muzykę i wakacje to jest idealny czas, żeby zrobić nową playlistę na Spotify'u. Takie must have na Getting My Life Together to nowa playlista, vision board, porządki w pokoju, więc nowa playlista, na której dodasz same dobre piosenki, które dają Ci wakacyjny vibe, jakąś Shakirę, gdzieś, gdzie możesz potańczyć, One Direction, hity z lat 2000, no ja po prostu uwielbiam i rano, kiedy się budzę, włączam tą playlistę, to jest najlepszy początek dnia, jaki mogę sobie wyobrazić. Impreza od samego rana, lepiej być nie może. Tak samo na spacerach, jakaś dobra playlista albo fajny podcast, super poprawiacz humoru, naprawdę. Jest dużo kontrowersji z tym, że smutna muzyka bardzo nas przytłacza. Czasem lubię sobie popłakać, czasem lubię sobie posłuchać smutnej muzyki, pozwolić sobie odczuwać te negatywne emocje, ale faktycznie taka smutna muzyka czasem nas nakręca, pogłębia i nie ma co romantyzować smutku. Nie wiem, czy to ma sens, co ja teraz mówię, ale jeżeli chodzi o dobry vibe w wakacje, to na pewno muzyka ma ogromny wpływ na to. Może chcesz zacząć czytać książki, ale tutaj nic na siłę. Ja kiedyś się bardzo zmuszałam do czytania takich samorozwojowych, nie umiałam za dużo rzeczy z nich wyciągnąć. Co prawda przeczytałam kilka fajnych i one są zapisane w wyróżnionej relacji u mnie na Instagramie, w relacji Books and Podcast, ale czytaj to, co po prostu lubisz. Dla mnie takie odmóżdżacze, komedie romantyczne, jakieś młodzieżówki, to jest coś, co ja wieczorami uwielbiam robić i dla mnie to jest taka forma relaksu, a w wakacje mamy dużo czasu na odpoczynek i zasługujemy na to. Kolejny bardzo ważny punkt, o którym już wspomniałam, treat yourself. Traktuj siebie jak najlepszą przyjaciółkę. Spędzasz ze sobą 24 godziny na dobę. Naprawdę to jest dużo czasu. Nie miej wyrzutów sumienia za to, że chcesz sobie kupić prezent bez okazji. Może potrzebujesz motywacji, więc kup nowy zeszyt, w którym będziesz zapisywać swoje cele. Kup sobie nową książkę, zabierz siebie na kawę, kup sobie kwiatki, nowe ozdoby do pokoju, żeby odświeżyć też swoje otoczenie. Albo jeżeli chcesz prowadzić bardziej zdrowy styl życia, kup taką dużą butelkę, żeby zmotywowała Cię do picia większej ilości wody. Albo jakiś karnet na siłowni, jeżeli chcesz zacząć ćwiczyć. Nowy strój do ćwiczeń, nowe ubrania. Zabierz siebie na lumpeksy, odkrywaj siebie. Te rzeczy możesz robić zarówno sam, jak i z przyjaciółmi. Nie ma w tym nic złego i w ogóle warto jest wychodzić z tej swojej strefy komfortu i czasem spędzić czas ze sobą, bo dla mnie to też jest ważne, żeby też polubić siebie, nie bać się robić tych fajnych rzeczy sama. Możesz zabrać się do parku z książką, z pamiętnikiem i dla ciebie będzie to coś niesamowitego. Możesz to robić codziennie. Odkrywaj piękno w tych małych rzeczach. Pamiętaj, że na to zasługujesz i nieważne, w jakim dołku jesteś, wiem, że dasz radę z tego wyjść i wiem, że czasem takie mówienie
Odkrywaj piękno w małych rzeczach codzienności.
do niektórych już to męczy, ale to jest naprawdę ważne, żeby cieszyć się z tego, co mamy teraz. Te wakacje teraz trwają, wykorzystaj to, że one są. Ciesz się z tego, czekaliśmy na to całą jesień, całą zimę. I to już jest piękne, że jest super pogoda. To są naprawdę takie małe rzeczy, które kiedy się skumulują, dają nam naprawdę bardzo duży poprawiacz humoru. Lecimy dalej, jak na mnie przystało, poranna rutyna. To, jak zaczynasz dzień, ma ogromny wpływ na jego resztę. Jeżeli się obudzisz z nastawieniem, że nie, to będzie zły dzień, to już cały dzień twój mindset będzie ci mówił, że to jest zły dzień, że już w ogóle nie ma sensu, Tak też się zdarza, jak już wspominałam, jesteśmy tylko ludźmi, ale jeżeli będziemy robić rano to, co lubimy. Ja lubię wstawać wcześnie rano, bo wtedy na zewnątrz, szczególnie w wakacje, jest jasno, nie ma za dużo ludzi, jest tak spokojnie i mogę ten czas poświęcić dla siebie. Warto zaczynać dzień od pozytywów. Czy to poprzez wzięcie pamiętnika i zapisanie sobie kilku pozytywnych afirmacji, cytatów, takie nastawienie swojego mindsetu, że to będzie dobry dzień, albo uśmiechnąć się do siebie w lustrze, odsłonić okno, zobaczyć, że ptaszki ćwierkają, zrobieniu kilku rzeczy dla siebie, journaling, yoga, dobre śniadanko, przeczytanie książki, to potem ten dzień, zaufajcie mi, będzie lepszy. Kiedy dobrze go zaczniecie, kiedy nastawicie się na niego pozytywnie, będziecie mieli też taką motywację, że okej, zrobiłam już tyle fajnych rzeczy, to mogę zrobić jeszcze więcej rzeczy, mam cały dzień przed sobą i te takie poranne rytuały pozwolą Wam być najlepszą wersją siebie, pozwolą Wam rozwijać swoje zainteresowania, bo będziecie mieli więcej sił, więcej motywacji w ciągu dnia na robienie fajnych rzeczy, spotkanie się ze znajomymi i spędzanie tego czasu po prostu dobrze. Wiem, że każdego wakacje będą wyglądać inaczej. Ktoś może gdzieś wyjeżdżać na 2 miesiące, ktoś może nie wyjechać w ogóle, ale pamiętajcie, że nieważne jak spędzacie wakacje, to są wasze wakacje. Wykorzystajcie je tak, jak wy chcecie i uwierzcie mi, da się je spędzić dobrze, nieważne gdzie jesteście, nieważne jakimi ludźmi jesteście. W każdym momencie możecie zacząć działać, w każdym momencie możecie zrobić coś fajnego, coś, co przybliży was do waszych celów. U każdego to wygląda inaczej, ale w tej serii chciałabym wam pokazać, jak ja będę spędzać wakacje, jak ja będę romantyzować moje życie. Jak mówiłam, nie planuję żadnych wyjazdów, ale może trafi się jakiś spontaniczny lot. Chciałabym dobrze spędzić ten czas, odpocząć. Miałam naprawdę ciężki rok i ty, i ja zasługujemy na odpoczynek, więc zacznij działać, nie bój się próbować. Te wakacje mogą być początkiem twojej zmiany życia i mam nadzieję, że będziemy w tym razem i że dzięki temu filmikowi jakoś was zainspirowałam do spędzenia tych wakacji. W opisie znajdziecie link do prezentacji w Canvie, którą możecie przerobić pod siebie. Wydrukujcie to, powieście w widocznym miejscu i codziennie sobie przypominajcie, że nowy dzień to nowy start. Codziennie możecie robić jedną małą rzecz, która przybliży was do waszych celów. I brzmi jak taki typowy motywacyjny coach, ale uwierzcie mi, rok temu byłam w takim dołku, że ja myślałam, że nigdy z tego nie wyjdę, a wyszłam. I wiem, że ty też potrafisz, to będą nasze wakacje. Wydaje mi się, że powiedziałam wszystko, co sobie zapisałam, także bardzo ci dziękuję za oglądanie i będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz subskrypcję i łapkę w górę. Po więcej mnie codzienności zapraszam na mojego Instagrama i TikToka. Przygotujcie się na fajne filmiki, taką mam nadzieję, i trzymajcie się ciepło. Do następnego filmiku i cześć!